Witam, dzisiaj pokażę, jak w Mercedesie W dwieście trzynaście, czyli w E-klasie, ta akurat jest z dwa tysiące osiemnastego roku, wejść w menu serwisowe w celu wymiany klocków hamulcowych tylnych. Ponieważ hamulec ręczny jest tutaj elektryczny, ten hamulec postojowy jest elektryczny, zaciski te muszą zostać cofnięte, te, te, cofnięte. I istnieje taka możliwość przeprowadzenia tego bez specjalnego, specjalnego komputera diagnostycznego, tylko posługując się menu serwisowym, które jest w zegarach. A, a więc tutaj na kierownicy po lewej stronie znajduje się taki symbol domku i cały kursor, to, to cały kursor, którym zmieniamy sobie, to zmieniamy sobie parametry, jakie mają być wyświetlane, wyświetlane na zegarach. Wciskając ten przycisk zatwierdza, zatwierdzamy tam odpowiednio, odpowiednie elementy, które chcemy, żeby, żeby były wyświetlone. A więc wciskamy raz przycisk start. Nie włączamy zapłonu, tylko raz wciskamy. W tym momencie na kierownicy wciskamy przycisk z domkiem i tutaj środek. Wciskamy. Auto weszło nam w menu serwisowe. A wys-, wyskoczyły nam takie pozycje jak dane odnośnie samochodu. Po, o, pod spodem też, te, te, też jest wymiana klocków hamulcowych i serwis. W tym momencie na kierownicy, tutaj tym kursorem, przechodzimy sobie na dół na wymianę klocków hamulcowych. Należy pamiętać, żeby, żeby wejść w ogóle w wymianę klocków serwis, klocków hamulcowych, hamulec ręczny musi być zwolniony, nie może być zaciągnięty. Teraz na kierownicy tutaj potwierdzamy wymianę klocków hamulcowych i pojawia nam, pojawia się nam informacja, czy te elektryczne zaciski mają zostać co, co, cofnięte. Wciskając jeszcze raz ten guziczek na kierownicy, OK. W tym momencie te, silnik, te silniczki elektryczne, które są na zaciskach, cofają się, te, te, cofają się do, do końca. I pojawia nam się komunikat, że, że pozycja, te, po, pozycja do montażu klocków została osiągnięta. Wtedy demontujemy tylne koło i wymieniamy klocki hamulcowe tak jak w normalnym, w normalnym samochodzie. No, czyli, no, czyli odkręcamy, odkręcamy zacisk, cofa, cofamy tłoczek delikatnie, delikatnie do samego, do, do samego oporu. Należy pamiętać, aby w, te, w czasie tej całej operacji nie odłączać wtyczki elektrycznej od, silni, od silniczka, który znajduje się na zacisku. Jak klocki hamulcowe zostaną wymienione po prawej i po lewej, i po lewej stronie, po, z powrotem na kierownicy. Widzimy, widzimy, że przez cały czas trwania, trwania wymiany klocków hamulcowych mruga nam e, e, lampka od hamulca ręcznego. Teraz, żeby zamknąć zaciski po wymianie, po wymianie klocków, jeszcze raz tutaj na kierownicy wciskamy przycisk OK. W tym momencie silniczki elektryczne z powrotem zaciskają nam te klocki hamulcowe i regulują, regulują odległość i tę odległość. A pojawia nam się komunikat, że wymiana klocków została tam przeprowadzona i jeszcze raz potwierdzamy tutaj na kierownicy, środko, na środku, w celu opuszczenia wymiany klocków hamulcowych. Na tym to wszystko, to, to, to wszystko polega. Niepotrzebny jest żaden specjalistyczny sprzęt diagnostyczny w celu e, cofnięcia, cofnięcia zacisków. Wszystko można zrobić z ukrytego menu, które znajduje się w zegarach. Życzę powodzenia i do usłyszenia.